Rozróżniamy wibracyjnie, na przykład. Wiemy o tym, że mind jest in prison. My jesteśmy machine, electromagnetic machine. Czy zdajemy sobie z tego sprawę, czy nie? W pewnym sensie nie mamy kontroli, bo jemy, trawimy i wydalamy. Czyli mamy nad tym kontrolę? No. My jesteśmy electromagnetical machine. Dlatego popatrzmy, jak ludzie jedzą. Mamy zęby, tak jak zwierzę, i pazury. Ludzie jedzą, zęby są, że mordują to jedzenie, prawda? Czyli biting, ugh, mordują. A właściwie to jedzenie nam daje więcej energii, życia, dlatego powinniśmy z miłością popatrzeć na to, co spożywamy. Nie tylko crushing i murdering. Mówię dzisiaj New Guy, czyli nowe życie. Z drugiej strony, jeżeli weźmiemy Ziemię, to Ziemia, Ziemia jest tak jak kosmiczny wehikuł. Czyli Ziemia powstała sztucznie, czyli stworzono sztucznie Ziemię, tak słowo, słowo stało się ciałem, dźwięk i tak dalej. Ziemia jest tak jak laboratorium. Nie zdajemy sobie z tego sprawy, nikt nam nie tłumaczy, o co tutaj chodzi. Gdzie idziemy, stąd jak odchodzimy. Są dwie, dwa bieguny, życie i śmierć. Extreme. Okay? Czy wiemy, gdzie idziemy stąd? No wiadomo, że jest życie, jak do pewnego momentu, jak już jest, wszystko jest zaplanowane. Czyli ktoś, mówimy Bóg, Stwórca, zaplanował, że dał nam wolną wolę. Na przykład ludzie, którzy popełniają samobójstwo, oni są attached do życia tu na ziemi, do materialnego.
Czyli nie mogą tego znieść. Widzimy na przykład, że mąż się przywiąże do swojej żony, ona umrze, on chce też już umrzeć, samobójstwo może popełniać. Czyli attachment. Nie znamy, co to jest miłość. Miłość jest po jednej stronie, po drugiej jest hate, czyli nienawiść. Dlatego tutaj należy być po środku. Czyli nie wybieramy miłość, nienawiść. Jak wybierzemy miłość, to of course jest nienawiść również z miłością. Nie wiemy, co to właściwie jest miłość. No, z-, zakochujemy się, czyli emocjonalnie jesteśmy blind. Czyli my jesteśmy stworzeni tutaj, ponieważ Bóg doświadcza siebie przez nas. Czyli dał ci wolną wolę. Ta wolna wola, robisz co chcesz. Ale trzeba zwrócić uwagę, czy twój mind nie jest w więzieniu. Możemy robić co chcemy, ale i nie możemy, bo są prawa. Pierwsze i drugie prawo to jest fizyczne. Trzecie jest emocjonalne. Czwarte jest mentalne. Czyli jeżeli ktoś się zakocha, idzie emocjonalnie, on jest na trzecim planie, może być problem na trzecim planie. Czwarty, piąty, szósty jest umysł. Siódmy jest intuition, później jest intelligence, później jest dusza, dziesiąty, jedenasty, dwunasty dusza i trzynasty jest duch. Kiedy dziecko przychodzi na świat, jest dusza, to z pierwszym tym klapnięciem i okrzykiem, który wejdzie, wtedy spirit wchodzi. W tym okresie czasu przychodzi fala, kiedy jest gotowość do ewolucji ludzi na Ziemi. Właściwie to się zaczęło w siedemdziesiątym dziewiątym, osiemdziesiąty rok. Wtedy możemy to nazwać aniołowie czy guides zjechali na ziemię, żeby uczyć ludzi. Tak samo dzieci, które rodzą się już po dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, już są przystosowane do innej energii niż my, którzy urodziliśmy się przed dziewięćdziesiątym dziewiątym. Dlatego wiele dzieci, na przykład znam niektóre dzieci, które się urodziły awake, czyli inaczej karmicznie. My jeszcze jesteśmy w karmie, gdzie mamy jeszcze przejść naukę. My przyszliśmy na ziemię po naukę. Czyli wszystko idzie ósemką.
Czyli jest informacja. Informacja przechodzi na ziemię, doświadczanie informacji i wraca z powrotem. Wiemy o tym, że mamy komputer w głowie. Czy zdajemy sobie sprawę z tego, czy nie. Ok, jak odchodzimy, to właściwie są, tak jak mamy na kręgosłupie dwa przeplatające się węże, ale jest pośrodku ten silver cord. I jak odchodzimy stąd, to jeden lej wir idzie w jedną stronę, drugi idzie w drugą stronę. One łączą się razem, nazywamy to jakby tunel i tak dalej. Wtedy w mgnieniu oku, oka przechodzimy po prostu na inny wymiar, tam, gdzie jest nasze zrozumienie. Jest dwa rodzaje ludzi. Jedni wybrali sobie życie fizyczne, drudzy wybra- wybrali rozwój duchowy. Jeżeli jest małżeństwo, jeden małżonek wybrał sobie rozwój duchowy, a drugi fizyczny, to będzie problem. Bo będzie mówił, że do żony, że jest nawiedzona, albo głupoty gada i tak dalej. On chce żyć fizycznie, bo on sobie to wybrał. W tej chwili tworzy się, tworzy się tak jak nowa ziemia. Ludzie, którzy wybrali życie fizyczne, no to będą jeszcze doświadczali życie fizyczne, aż dojdą po prostu do tego, że przyjdą do rozwoju duchowego. Czyli jeszcze oni chcą jeszcze przejść przez materię. Widzimy to takich ludzi po prostu w życiu i nie bijemy ich młotkiem po głowie. Kiedy my cieszymy się, kiedy drugi w swojej pasji życia osiągnął coś i bardzo się cieszy, i patrzmy wtedy, czy w nas jest radość, że cieszymy się dla niego, że on to po prostu tak zrobił, to jest tak piękne, czy jest nieświadomie zazdrość. Patrzmy, jak jesteśmy sensitive wystarczająco, patrzmy, czy nie jesteśmy zazdrośni. Pamiętam, jedno dziecko miało coś, trzy latka czy cztery, no i bawił się. No, bawił się, ale jeden ten spojrzał, że ten się tym bawi, rzucił swoją zabawkę, temu wyrywa.
To dziecko spojrzało na mnie i ja mówię, no daj mu to. Mówię, weź sobie drugą. On mu dał, tamten się chwilę pobawił, ten rozbójnik. Patrzy, że ten sobie wziął, znowu mu wyrywa tą drugą zabawkę. To dziecko spojrzało na mnie, ja mówię, daj mu tą drugą. Kiedy doszło do trzech razy, to dziecko spojrzało na mnie i mówi, ja już nie chcę zabawki. Każdy z nas przychodzi z jakimś ciężarem, który jeszcze nie zrozumiał. Bo jak mówię, mamy zrozumieć, że my jesteśmy maszyną. Teraz mówię o tych trzech głównych punktach, gdzie jest miłość, moc i wiedza. My mamy doświadczyć te trzy rzeczy. I teraz to są właśnie te główne punkty energetyczne, bo właściwie co myślisz, to myślisz, że to, no, to idzie do, do pępka. Ponieważ pępkiem jesteśmy połączeni with the spiritual mother and father. And we, we create. Każdy z nas ma indywidualne doświadczenie i mówię, żeby na pewne rzeczy zwracać uwagę. Jeżeli uruchomisz oko wewnętrzne, zobaczysz wiele rzeczy. To jest tak jak ekran, czyli informacje przychodzą z głównego źródła of the universe i jest ekran, który odchyla się, wtedy informacje przychodzą. Ja wiem na przykład, jak w niektóre dni, jak, jest, jak to jest zakryte. Jeżeli to jest, jeżeli to jest zakryte, nawet jak ja robię to oczyszczenie, no to w pewne dnie po prostu nie, mo, nie, nie, nie można nic zrobić, prawda? Ja wyznaczam dni, jakie są. Tak samo jak mamy spotkania, też dni. I don't know how it works, ale wiem po prostu, że jest zamknięte. Czyli okno otwarte, zamknięte. Otwarte, zamknięte. Mamy doświadczyć tą informację czy wiedzę. Jeżeli nie doświadczymy, to, to nic nie znaczy. Nic. Ponieważ przez doświadczenie zmienia się nasz system chemiczny. Przechodzimy po prostu do innej wibracji. Wtedy w, w, nasze ciało jest po prostu inne. Również jest affected. Nasze zrozumienie również. Natomiast jeżeli chcemy traveling to the other side, you have to escape the gravitation. Czyli ten tunel. Wiemy o tym, że niektórzy o tym mówią, że o był, że przez tunel przechodzi, prawda?
Czyli to jest właśnie, że gravitation, czyli w jedną stronę się kręci, w drugą odwrotnie. Wtedy nie ma, nie ma grawitacji. Każdy z nas tak, a jak będziecie odchodzić stąd z tej ziemi, to będzie właśnie przechodził przez taką rzecz, ale możemy na to zwrócić uwagę już wcześniej. Czyli po co czekać, aż już przechodzisz nieświadomie, kiedy możesz traveling wcześniej. Możesz iść do miejsca takiego. Dlatego jeżeli to doświadczysz, to na wszystko się uśmiechniesz, co ludzie gadają głupoty. Bo ludzie niektórzy mogą być dla nas bardzo yy, przykri, oszczercy, ale co trzeba wtedy zrobić? Wtedy widzisz, że taki człowiek ci ubliża, mówisz sobie, to mnie nie dotyczy. Bo ten człowiek, który ubliża ci, patrzy, jaki będzie efekt, żeby ci zdenerwować. Czyli on chce, żeby wyzwolić energię negatywną. Są tacy, byli i będą, po to, żebyśmy, żebyśmy się kształcili wśród nich, prawda? Dlatego dzisiaj, jak będziemy medytować, to e, e, proszę wybrać, czy będziemy po ziemi jeździć, czy, czy w przestrzeń. Dlatego dzisiaj mówię, że zaczął się nowy okres czasu, kiedy przychodzą New Guides. Co to znaczy? Nowe doświadczenie, czyli nowa informacja, która ma być doświadczona. Informacja niedoświadczona jest po prostu niczym. Dlatego zwracajmy uwagę, do kogo my mówimy pewne rzeczy. To jest po to, żeby tutaj, jeżeli jest wiedza dostarczana, żeby zdawać sobie sprawę, co my kreujemy. Każdy z nas kreuje, czyli mamy wolną wolę. Kreujemy all the time. Dlatego mówię tutaj, żeby zauważyć, do czego jesteśmy przywiązani na, przywiązani na ziemi, aby nie przywiązywać się na ziemi, bo wtedy te dusze jest, ta dusza jest trudnością, jakby to powiedzieć, nie może się odczepić od materialnych rzeczy ziemskich. Wtedy chce, żeby ktoś ją odczepił i tak dalej, gdzieś tam straszy w zamku. Czyli tak. Każdy ma swój świat zrozumienia. Jeżeli widzimy, że na przykład doświadczamy, mamy obserwować siebie, abyśmy stali się bardziej sensitive. Jeżeli staniesz się bardziej sensitive, to nie podepczesz kwiatka, tylko weźmiesz go, który ma ci służyć, bo on i tak zginie, to go zerwiesz i poczuj jego zapach.
Czyli nasze sensitivity. Wtedy, bo ciało właściwie, jeżeli jest to sensitivity, to masz się po prostu rozszczepić na różne cząsteczki. Czyli myśli, które przychodzą, to są na podstawie naszej pamięci z tego życia i one są dewastujące. Wtedy umysł jest w więzieniu. Myślimy, że myślami to jesteśmy my. Czyli trzeba przejść do niemyśli. Jak mówię, nawet cokolwiek pomyślimy, to wszystko idzie, na przykład coś myślisz, to się przemieszcza wszystko do centrum tutaj i później wraca z powrotem, które są na przykład pozytywne, to idą do góry, a negatywne opadają na dół. Zresztą jak mówię jeszcze raz, te wichury wszystkie na ziemi, czy jakieś tam historie, to wszystko są myśli ludzi. It's amazing how it works. For the moment, close your eyes and try to listen to, to yourself. Listen to yourself, czyli popatrz, gdzie ty właściwie jesteś. Czy jesteś w głowie? Jesteś w szyi? Jesteś w sercu? W nogach? W brzuchu? Popatrz, gdzie ty jesteś. Spójrz na obraz, jak jesteś w brzuchu matki, jesteś połączony jeszcze pępowiną. Spójrz, kiedy blask światła się wyzwala i jesteś połączony pępowiną, tym cord, with the spiritual mother and father, czyli with the light.
Twój guide może być, możesz go widzieć same oczy, możesz go widzieć o czterech twarzach. You could ask your, you could ask a question of yourself, who I am. You could ask the spiritual mother and father to teach you, to teach you, give you information, but you have to experience that information. Masz doświadczyć tą informację. Okay, you can open your eyes now. You see, sensitivity, gdzie my stajemy się bardziej sensitive. Porozumiewanie jest bez słów. Możemy wtedy wiedzieć wszystko, możemy się udać gdzie tylko chcemy, co chcemy wiedzieć. Dlatego nasza rola jest jeszcze nieskończona tutaj na ziemi. Jeżeli my jesteśmy po to, żeby być tą cząsteczką światła, ponieważ ta iskra, iskra boska to jest właśnie spirit, gdzie jesteśmy stworzeni na podobieństwo Boga i Bóg doświadcza siebie przez nas. Wszystko zarejestrowane na głównym komputerze, każde nasze tchnienie i wszystko, wszystko jest rejestrowane. Observe yourself. Patrz na siebie twenty-four hours a day. Nawet jak śpisz. Observe yourself. Podświadomość ona nas pomaga, ale jest również drapieżna.
Mówię symbolicznie, że w każdym człowieku ten falling angels, ta duma i ego, to jest właśnie our subconsciousness. To jest nasza podświadomość, gdzie żyjemy nieświadomie i nie zdajemy sobie sprawy, co czynimy, co robimy, co myślimy, bo i nie wiemy, kim jesteśmy. I chodzi o to, że ta świadomość ma wejść i podświadomość ma się stać świadomością. Czyli świadomość ma tak wejść do dna podświadomości, żeby podświadomość stała się świadoma.